Hej, tu Paula, witajcie na Polach Książkowych, witajcie w Bookmasie numer 15. Mieliśmy już mój TBR, mieliśmy takie moje trochę wspominkowanie w tym book tagu 12 potraw. No a teraz myślę, że czas sobie po prostu popatrzeć w przód i zobaczyć, co szykują dla nas wydawnictwa w przyszłym roku. Oczywiście te zapowiedzi, które mam zamiar Wam przedstawić, one nie są jakieś mega daleko, daleko idące. No bo wiecie, dopóki nie ma okładek i tak dalej, to oni się z tym nie afiszują, poza tym też nie znają na przykład dokładnej daty premiery. No i często, gęsto przez to jest tak, że dajmy na to dowiadujemy się, nie wiem, 2 tygodnie przed premierą, że coś wychodzi, coś fajnego, więc i tak trzeba czyhać, no ale póki co, póki mamy takie informacje, jakie mamy, no to też jest dobrze, więc może ja Wam je już <laughs> przedstawię zamiast gadać. 25 stycznia ukazuje się nowa książka Beth O'Leary, czyli autorki Współlokatorów i Zamiany. I jest to książka pod tytułem Poszukiwany, ukochany. Ja do tej autorki nie jestem nastawiona jakoś tak specjalnie, żeby mnie to korciło czy coś tam, no ale po prostu Was informuję, że taka powieść się ukaże. Z takich romansowych rzeczy jeszcze pojawi się nowa książka Emily Henry, czyli autorka książek Beach Read oraz Ludzie, których poznajemy na wakacjach, czy spotykamy na wakacjach. Jak wiecie, Beach Read tak średnio, ale ta druga książka tej autorki naprawdę była dla mnie mega, była zarąbista, więc bardzo chciałabym przeczytać również tę i podejrzewam, że tak po prostu będzie, że pewnie sobie, nie wiem, na urodziny może się wiecie, tak wyluzuję i sobie przeczytam tę książkę. Ukaże się również książka Santy Montefiore w nowej okładce Ostatnia podróż Walentiny. Londyn lat 60., więc tu mi też ta informacja wystarczy i jak najbardziej jestem zainteresowana tą autorką, naprawdę bardzo, bardzo dobrze pisze. No i z takich romansów to by było na tyle. Możemy przejść sobie do klasyki. Z klasyki ukaże się Zbrodnia i kara Fiodora Dostojewskiego z wydawnictwa Świat Książki. Premiera będzie miała miejsce 25 stycznia. Młyn nad Flosą, George Eliot i to jest książka chyba nawet sławniejsza niż Miasteczko Middlemarch. Datę tutaj tej premiery napiszę Wam <laughs> gdzieś tutaj, dam znać, dlatego że ja po prostu porobiłam sobie screeny bez dat premier i już nie chcę drugi raz tego robić. No i tutaj mamy opis po prostu taki, wiecie, prowincji, jak ludzie się zachowują strasznie, jacy są, wiecie, tacy mało miasteczkowi w takim złym tego słowa znaczeniu. I to jest historia oparta na wątkach autobiograficznych, więc też ciekawie. Ukaże się również książka Virginia Woolf Orlando. No i to jest właśnie z tej serii wydawnictwa literackiego, które właśnie wydają książki Virginia Woolf właśnie w tej serii takiej Jednokolorowej. Ona jest ogólnie bardzo ładna, natomiast sama Virginia Woolf nie jestem nią zainteresowana, ale po prostu daję Wam znać, tak samo jak przy innych autorach, których na przykład po prostu, którzy mnie nie interesują. Wydaje mi się po prostu to ciekawa pozycja. Pod krzewami bzu Louise May Alcott. Ja jestem ogólnie bardzo do tyłu z jej książkami, jeżeli chodzi o kolekcjonerstwo, bo o czytanie to jestem jeszcze <laughs> dalej. Na razie przeczytałam tylko Małe kobietki i się zabieram po prostu za to i bardzo mi się podobały. Ja bardzo bym chciała kontynuować tę serię, ale jakoś nie po drodze mi z tym. No, ale na pewno sobie kupię, muszę sobie właśnie <laughs> nadrobić jej książki, jeżeli chodzi o kolekcjonowanie. Również będą wydawane dwie kolejne części Północy i Południa, czyli Miłość i Wojna oraz oczywiście tutaj napiszę Wam tutaj, kiedy to się wydaje, oraz Piekło i Niebo. Ukazuje się również ze świata książki Stara Baśń Kraszewskiego. Jako zakupiłam ją w tym wydawnictwie z MG, ale ta okładka jest przepiękna. I mnie naprawdę bardzo korci, żeby mieć jeszcze te wydanie, chociaż nie przeczytałam tamtego. I tak sobie przechodzimy takim płynnym krokiem do książek, po prostu już których nie chciałabym klasyfikować, no bo one są pojedyncze na przykład w swojej kategorii, więc to będzie książka taka, wydaje mi się, bardziej dziecięco-młodzieżowa. Pani England, Stacey Halls. Chociaż czy nie wiem, to jest dziecięca czy młodzieżowa w sumie, bo tam było napisane, <laughs> że ma taką, wiecie, rosnącą atmosferę grozy, więc no chyba po prostu może dla starszego czytelnika. Ale właśnie ta okładka jest taka mało dojrzała i nie w złym tego słowa znaczeniu, ale jest taka właśnie trochę infantylna i taka też nazwa książki, Pani England, no, co jakoś tak mi się zasugerowało. Dobrze, mamy też nową książkę Riley Sager. Ja mówię Riley Sager, bo wiecie, że ja podejrzewam, że to jest kobieta, a to jest, w sensie to jest pseudonim Riley Sager. I to jest Dom po drugiej stronie jeziora, premiera 8 lutego. Ja mam tak w kratkę z tym autorem, dlatego że raz mi się podoba, raz mi się nie podoba, raz mi się podoba do połowy, więc zobaczymy. No na razie jest tak, jedna mi się super podobała, właśnie druga nie, a trzecia tak do połowy, więc zobaczymy, jak ta wypadnie na tle tamtych poprzednich. I to ma niby być najbardziej zaskakujący thriller. Zweryfikujemy to po prostu, jak już tę książkę przesłucham zapewne, bo akurat książki tego autora słucham. Następnie Olga Tokarczuk i Pan Wyrazisty, też chyba premiera w styczniu. Ale ta książka mnie bardzo, bardzo zaintrygowała.
Bo mamy właśnie tutaj tego pana wyrazistego i każdy go zapamiętuje, ilekroć on się nie pojawi na ulicy. I ogólnie on jest taki bardzo narcystyczny i tak, no bardzo to fajnie brzmi, no nie? Nie zaintrygowało Was? Bo mnie tak. I następnie jest książka bardzo promowana ostatnio przez wydawnictwo Marginesy, Jaume Cabre, oczywiście ja to źle czytam. Spaleni w ogniu. I tutaj mamy taką powieść o mężczyźnie, który podejmuje pracę jako nauczyciel. No i właśnie gdzieś tam, nie wiem, no się zakochuje, czy tam rozwija swój przyszły związek <laughs> potencjalny. No ale właśnie, że napotyka na swojej drodze woźnego, który i potem nagle budzi się i nie rozpoznaje otoczenia, są jacyś lekarze, jakieś coś tam. I tutaj ma być niby super intryga, ma nas bardzo wciągnąć. No ja się nie mogę doczekać. No i taka ostatnia z takich książek <laughs> bezkategoriowych to jest Babel, o którym już wspomniałam. Jest to moja książka w TBR-ze na rok 2023. Ukaże się 3 marca, jak zwykle, w dwóch wersjach okładkowych. Jestem ciekawa. Wojna Makowa to był debiut literacki tej autorki, więc ja jestem po prostu ciekawa, jak jej pióro się rozwinęło przez te trzy części, jak wpłynęło na nią recenzje czytelników i czy nie wiem, czy wzięła do siebie jakieś uwagi, czy coś. No, ogólnie właśnie fajnie widać u takich autorów taki postęp, jak napiszą jedną książkę, albo właśnie jak wiecie, jak jesteście z tym autorem od tego debiutu literackiego i dalej cały czas widzicie, jak on sobie tam postępuje z tym pisaniem, więc jestem tego po prostu ciekawa. A no i jeszcze przeoczyłam dwie książki około dziecięce, czyli serię Niefortunnych Zdarzeń, tom trzeci i tom czwarty z wydawnictwa Harper Kids, z tego co kojarzę. Mam tom pierwszy, jest jeszcze tom drugi aktualnie w sprzedaży, no i wyjdzie trzeci i czwarty, one praktycznie jedna po drugiej będą wychodzić. I naprawdę podobają mi się te filmowe okładki, więc spoko. No i dalej przejdziemy sobie do reportaży. To już jest jakby ostatnia grupa tego <laughs> filmu. Więc no co, mamy tak, mamy sekcję zwłok, True Crime, historię z prosektorium. To jest samo w sobie ciekawe, co tam się znajduje. Dalej mamy historię Lady Gagi, biografię ikony, czyli Lady Gaga Aplauz. Ja Lady Gaga bardzo szanuję po filmie Narodziny Gwiazdy i obejrzałam potem od razu ten film na Netflixie. Jak ona jest po prostu perfekcyjna w tym, co robi, jak jej zależy na tym, ona gdzieś tam właśnie jak nagrywała swój Super Bowl, jak przy tym występie, to ona musiała wiedzieć każdą sekundę, jaka kamera w danym momencie będzie ją filmowała i w ogóle. I ona nawet po prostu, ona tam biega, tańczy, wszystko, a dalej ma głos nieziemski. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem jej talentu i tego, jak po prostu, wiecie, jak ona pracuje. I naprawdę bardzo jej się wizerunek zmienił od czasu, kiedy kiedy tam zaczynała tę karierę i wiecie, było tak trochę skandali z nią, no teraz naprawdę jest, wtedy też pewnie była, ale teraz to tak bardziej odkrywa, jest mega wrażliwą osobą, którą naprawdę warto poznać, warto poznać jej twórczość. No i uważam, że jest jedną z niewielu takich artystek, która jest taka, wiecie, multitasking, że ona i napisze tekst, i zrobi muzykę do tego, i jeszcze sama sobie to wszystko zakompaniuje. No i na koniec mamy mapę kulturową, jak skutecznie radzić sobie z różnicami kulturowymi w biznesie. I to jest temat, <laughs> który ja ostatnio tak właśnie coraz bardziej się zastanawiam, żeby się wgłębić. Dlatego właśnie, że wiecie, teraz mamy dostęp do podróży, jeździmy wszędzie, ale też dobrze jest trochę znać kulturę, do której się jedzie. Tak samo, nie wiem, no jak współpracujemy z zagranicznymi kontrahentami, no to też dobrze by było wiedzieć, na co można sobie pozwolić, na co nie. Naprawdę zapowiada się bardzo ciekawa lektura. I to taki tam krótki film z zapowiedziami. Jeżeli coś przeoczyłam, a coś Wy uznacie, coś Wy znaleźliście ciekawego, oczywiście podzielcie się w komentarzu, niech każdy na tym skorzysta. Dajcie znać, czy czekacie w ogóle na jakieś książki, czy są jakieś premiery, których oczekujecie. A może byście chcieli, żeby jakaś książka była wydana, a na przykład, wiecie, na przykład są jakieś tam stare tłumaczenia i już nieaktualne. Więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się jutro. Na razie.